Udział rodziców w diagnozie dziecka jest bardzo ważny. Po pierwsze dlatego, że rodzice obserwują rozwój dziecka od samego początku, kiedy dziecko przychodzi na świat. Jest to bardzo ważna informacja dla diagnosty, ponieważ my jako specjaliści nie jesteśmy w stanie obserwować wszystkich ewentualnych objawów, które mogą występować w rozwoju u siebie w gabinecie. W związku z tym rodzice mogą dostarczyć nam bardzo wielu informacji, które są niezbędne do wykonania takiej diagnozy. Ponadto rodzice mogą nam mówić o takich sytuacjach, gdzie wpływ ich oddziaływań rodzicielskich przynosi bądź nie przynosi skutki, efekty i wpływa na to, jak dziecko się zachowuje. Co też daje nam taką informację, że w momencie, kiedy te wskazówki, kiedy te interwencje rodziców są niewystarczające, nie skutkują, może to być jeden z objawów, dla których możemy zastanawiać się nad tym, czy zachowanie dziecka nie jest właśnie objawem jakichś nieprawidłowości rozwojowych.